Nie wiem, czy zna pan to nagranie?
Tak, ja słyszałem, bardzo mi się podobało w zeszłym tygodniu.
Bardzo dobrze, pan muzyk to rozpoznał, że dokładnie to samo nagranie pojawiło się tydzień temu przed pana występem.
Mhm.
I wtedy zastanawialiśmy, czy może istnieje wersja orkiestrowa tego nagrania, że generalnie byłoby trudno, bo mówiąc żargonem gęsto.
Mhm. Mhm.
Proszę pana, co się wydarzyło w ciągu tygodnia?
Mhm.
Słuchacz napisał i napisał, że jest taka wersja. Proszę posłuchać teraz. I to jest orkiestra, proszę pana. Proszę, proszę posłuchać. Instrument pan rozpozna?
Mogę powiedzieć?
Proszę.
Ukulele.
Proszę posłuchać.
I am an antichrist. I am an anarchist. Don't know what I want, but I know how to get it. I wanna destroy passers-by, 'cause I wanna be anarchy. You know it, yeah.
I proszę pana, można?
Powiem panu szczerze, transkrypcja jest mi bliższa niż oryginał.
Cokolwiek pan powiedział, zgadzam się w całej rozciągłości. <laughs> To The Ukulele Orchestra of Great Britain. I oni robią takie wersje różnych innych też ciekawych nagrań.
Cudowni.
Urywki. Urywki z rozrywki.
Ale teraz skrzypce, Filip Jaślar.
No właśnie, ukulele ma 4 struny, skrzypce też mają 4 struny.
Przypadek?
Cóż za koincydencja. A wczoraj urodziny miał Fryderyk Chopin. Szanowni Państwo, nasze dzisiejsze spotkanie rozpocznę od sprostowania. Posłuchajmy fragmentu mojej radiowej pogadanki sprzed tygodnia. Gramy melodię pod tytułem Mona Lisa, ponieważ to jedyny utwór, jaki znam o autoportrecie. Dziękuję. Ze zdania, które wypowiedziałem, wynika, że obraz Leonardo da Vinci Mona Lisa jest autoportretem. Po audycji zostałem zasypany lawiną SMS-ów sprostowujących tę rzekomo nieprawdziwą wiadomość. Szanowni Państwo, jestem w bardzo niezręcznej sytuacji. Trochę znam się na malarstwie. Nawet bez problemu odróżniam Monalizę od bitwy pod Grunwaldem. Kiedyś oglądając telewizję natrafiłem na program, w którym udowodniono, że Mona Lisa jest autoportretem Leonardo. Jeśli nie jest, to znaczyłoby, że telewizja minęła się z prawdą. Niemożliwe. Czyli Mona Lisa jest autoportretem. Chyba że nie jest. Tak czy inaczej obraz jest piękny i utwór opiewający jego urodę też. No i gratulujemy Leonardo zdobycia Oscara. A skoro jesteśmy przy autoportretach, holenderski malarz Vincent van Gogh namalował 38 takich dzieł. Najgłośniejszy jest obraz, na którym Van Gogh ma zabandażowane ucho i pali fajkę. Informacje o tym dziele nie wzbudzą Państwa kontrowersji, bowiem znalazłem je w encyklopedii.
A encyklopedia to informacja dla młodszych słuchaczy, to taka wyszukiwarka, która działa bez dostępu do internetu. Dlaczego Van Gogh ma na obrazie zabandażowane ucho? Są dwie hipotezy. Sam się skaleczył lub zrobił to niechcący jego przyjaciel Gauguin podczas sprzeczki zakończonej pojedynkiem na szable. A może to czynnik zewnętrzny zranił ucho Van Gogha. W roku 1888, kiedy miało miejsce to przykre wydarzenie, odbyło się pierwsze wykonanie suity Peer Gynt Griega. To piękny utwór. Nie sądzę, by wysłuchanie tego dzieła mogło być aż tak przykrym doznaniem dla Van Gogha. Ja zagram Państwu fragment.
Ciach.
Na zdrowie. Muzyka Griega nie mogła być powodem. To może Szeherezada rimskiego-Korsakowa, która miała premierę 3 listopada nieszczęsnego 1888 roku, czyli niecałe 2 miesiące przed wydarzeniem. Państwo zachowają ostrożność, a ja zagram. Szeherezada. Ciach.
Bym wybrał to pierwsze.
Wszyscy z Państwa, mam nadzieję, cali. Wiedziałem, że to nie Szeherezada, ale mam pewne podejrzenie. Otóż 23 czerwca w Lille we Francji wykonano po raz pierwszy pewną pieśń. Przepraszam, że wstałem. To taki odruch jeszcze ze szkoły. Być może Van Gogh usłyszał pierwsze wykonanie międzynarodówki, antycypował nadchodzące wraz z pieśnią wydarzenia i no, ucho nie wytrzymało. Badania trwają. Na pewno autoportret zabandażowanego Van Gogha z fajką w ustach niesie jasny przekaz. Palenie szkodzi.
Tak jest. Filip Jaślar, pierwsze skrzypce grupy Mozarta.
Dziękuję pięknie.
Bardzo dziękujemy, panie redaktorze. Zapraszamy za tydzień. Tydzień temu także pan mówił o tym, że się pan krzyżuje z bałwanem w krzyżówce.
No tak, było tak.
No i pan Adam specjalnie dla pana napisał krzyżówkę.
Tak?
Tak, przysłał.
I?
I w tej nowej specjalnie dla pana krzyżuje się pan z Błaszczyk i z Kowaluk.
Tak.
To lepiej, prawda?
Znam, koledzy z pracy moi.
No właśnie, tak się przypadkowo składa, że to koledzy z pracy.
Wspaniale.
Panu Adamowi bardzo dziękujemy, że rzeczywiście ułożył specjalną krzyżówkę dla grupy Mozarta.
Bardzo dziękuję panu Adamowi.
Bardzo miłe. My mówimy do usłyszenia.
Dzięki.
Agnieszka Łukasiewicz, Roma Leszczyńska i Marcin Łukawski. Po 9:00 Katarzyna Borowiecka.